Cześć! Z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię do C C.
Witajcie w C C C. Chodźcie, chodźcie, ja już zabieram Was do środka i zobaczymy, co tam jest nowego, co tam jest godnego uwagi.
Kryptonite desire set my heart afire.
Zaczynamy nasz dzisiejszy przegląd. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Jakie fantastyczne buciki. Ceny też nie zawsze podaję Wam głosowo, dlatego że jeżeli widać daną cenę, to nie zawsze ją muszę mówić na głos. No i cóż, takie oto buty, fantastycznie prezentujące się, rewelacyjnie wykonane. Tuż obok, zobaczcie, torba rewelacyjna, świetnie wyglądająca, firmy Badura. Zerknijcie sobie na cenę, tutaj już Wam pokazuję trzysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zobaczcie to wykonanie.
Can't stay still, don't stop the thrill. My bones crave your
Zerknęłam na te botki, zobaczcie, jak one wyglądają. Ten obcas mega ciekawy, taki tutaj w formie takiego jakby trójkąta, fantastycznie wyglądające, świetnie wykonane.
bittersweet heat is suffocating.
No i widzimy cenę trzysta siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, proszę.
Kryptonite desire set my heart afire.
One również są też w innych kolorkach. Zobaczcie, jak to wygląda. Świetnie, po prostu wow. Z boku tutaj niepozornie, natomiast od tyłu rewelacja. Na zameczek zapinane. No i podążamy dalej. Tutaj po prawej stronie mijamy paski, ale na paskach się dzisiaj nie zatrzymujemy. Natomiast widzimy kolejny bardzo ładny bucik. Ja wiem, że są dziewczyny, które uwielbiają właśnie takie buty. No i co dziewczynki, widzicie tą cenę? Ja wiem, że Wy uwielbiacie, jak ja mówię dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, Taka jest cena. Słuchajcie, ja sobie tych cen nie wymyślam. Mamy końcówkę dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mówię dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale jak mówię te ceny, słuchajcie, dziewczyny, to ja przymykam oko, tak wiecie, a okiem mrugam do Was. Wy też się uśmiechnijcie. A tutaj już kolejne buty. Zobaczcie. Cieplutkie, ocieplane, milusieńkie. No i oczywiście standardowo też kolorek czarny. W takich butach to na pewno jest ciepło. Proszę, proszę. A tutaj takie buciki. Zobaczcie na to wykonanie. No i mamy zameczek przy tego typu obuwiu, gdzie mamy tutaj i wiązanie takie, wiecie, standardowe, sznurowane. No to ten zameczek, no, jest potrzebny. Mamy też cenę dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Waiting and always hesitating. Kryptonite desire set my heart afire.
Kolejne traperki, ale zobaczcie, jak to się świeci, jak to się mieni. No po prostu, jejku, jak światełka to wyglądało. Widzimy firmę. Ja też tych firm Wam nie podaję, bo Wy znacie te firmy i wiecie, co możemy się spodziewać po danej marce. No i tutaj mamy, zobaczcie, takie obuwie sportowe dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i też warianty kolorystyczne. No, myślę, że wygląda to całkiem, całkiem fajnie. I mamy to mokasyny, czyli hitowe, najmodniejsze buty tej jesieni. Widzimy też ich cenę. No i do tego jeszcze, słuchajcie, lakierowane, więc po prostu wszystko w trendach. E, teraz, proszę, jest i torebka, torba, torba, <laughs> tak. Widzimy też cenę trzysta dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zaraz Wam tak pokażę troszeczkę bliżej. Widzicie, jak kolor czasami zależy jak to światło, bo ten kolorek pod wpływem różnego typu oświetlenia wiadomo, że no, może wyglądać nie tak dokładnie jak na żywo.
Tutaj następne buciki. To jest już ta marka taka typowo C C C, ale myślę, że też bardzo ciekawe. No i w takiej dość dobrej, rozsądnej cenie. No a zobaczmy na to, dziewczyny, jak to wygląda. I cenowo też całkiem, całkiem przystępnie. One też są jeszcze tutaj w innym kolorku, ten model. Kolejne bardzo ciekawe buty. No ja lubię, jak buty są, wiecie, też w innych kolorach niż czerń. No bo wiadomo, że ta czerń jest taka bezpieczna i w ogóle, jeżeli chodzi o obuwie. Natomiast właśnie o takie kolorki i taka cena przystępna, to coś jest też fantastycznego. No i zameczek po boku, żeby było łatwo wsadzić i wyciągnąć obuwie. Proszę, jak ładnie się prezentują. Reklama, zobaczcie, taką może być dla nas inspiracją. No ale my patrzymy dalej, co tutaj mamy. No a mamy, proszę, kolejne bardzo ładne traperki. No i takie nawet buciki. Też myślę, że fajna, przystępna cena i bardzo ciekawe właśnie buty. Wiem, że dużo dziewczyn poszukuje właśnie, o, <laughs> na przykład takich butów, gdzie one są bardzo kreatywne, gdzie one wyglądają nieco inaczej niż standardowe. Więc zobaczcie, dziewczyny, tutaj coś takiego też mamy bardzo, bardzo ciekawego. Zerknijcie sobie na cenę. Myślę, że też jest dość przystępna. No i jeszcze Wam pokażę coś w tym takim podobnym stylu. Też się tutaj świeci, zobaczcie, i błyszczy. Cenowo dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale to tak wyglądało dość solidnie, ładnie.
Mamy też kapciochy, ale dzisiaj kapcie zostawimy sobie. Zerkniemy jeszcze na torebkę. Zobaczcie na tą propozycję. Tutaj taka bardziej jaśniejsza wersja, tam będzie bardziej kolorystycznie ciemna. No i oczywiście, co nas interesuje? Cena, więc patrzymy na cenę dziewczyny. Jak to cenowo wygląda? sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I już na koniec zerkniemy sobie na propozycję taką sylwestrowo-świąteczną, karnawałową. Hmm? Gdzie te buty byśmy ubrały? Przepiękne, przepiękne szpileczki. Tutaj taki mamy świecący taki róż, a tutaj srebro, ale one tak pięknie się błyszczą, tak się mienią. Fantastyczne buciki. No i na tym skończymy dzisiejszy przegląd. My już widzimy się na zewnątrz. A, jeszcze cena.
Przegląd obuwia w C C C już za nami. Fantastyczne nowości i bardzo, bardzo dużo ładnych butów. Tak. Ja ciekawa jestem, czy Wy ogólnie lubicie chodzić do C C C, czy może wybieracie jakieś inne sklepy. Ja tymczasem idę dalej, zmierzam dalej, przytulam Was bardzo mocno i do zobaczenia już jutro. Buziaki wielkie. Pa, pa.